Dzień dobry, dzień dobry. Na poprzednim filmiku, który miał być szybkim filmikiem, a trwał pewnie godzinę, e, pokazywałam Wam, jak w ogródku sadzę kalarepy, kapusty, jak wyglądają moje rozsady. Tu możecie szybko rzucić okiem, jak wyglądają e, kapustne u mnie w szklarni. To są takie testowe, dlatego tak za dużo o nich Wam nie mówiłam, chociaż pokazywałam. Kto chciał wypatrzeć, ten wypatrzył. E, dzisiaj będę robiła kolejną rozsadę e, e, kapustnych, znaczy dzisiaj będę wysiewała w ogóle po prostu kalarepy. I chciałam Wam o nich trochę poopowiadać. Kalarepy śmiało możecie w kwietniu wysiewać sobie albo prosto do gruntu, albo zrobić rozsadę tak jak ja. Ja zdecydowanie wolę rozsadę, ponieważ po pierwsze mam kury, po drugie ślimaki i tak dalej, dzieci yy, i tak też ja generalnie wolę robić rozsady, bo uważam, że jest to bardziej kontrolowany sposób robienia w ogóle produkcji swojej żywności w ogrodzie. Jeżeli zrobię sobie teraz w doniczkach i będę chciała je posadzić w gruncie gdzieś tam w połowie maja albo na początku maja, zależy jakie będę miała miejsce na grządkach, co mi się zwalnia w ogóle jakieś miejsce, to ja od razu wciskam te rośliny, które mogą być zjedzone przez nas za, za jakiś moment. I bardzo Wam polecam, żeby właśnie produkować sobie rozsady, bo nawet jeżeli będziecie mieli je komuś wydać, to, to je wydacie, może wymienicie się na nowe rośliny. A jak siejemy coś prosto do gruntu i tylko siejemy, to nie mamy tej ciągłości zbiorów, e, mamy jeden duży rzut, nie mamy później następców, tak jak z groszkiem cukrowym. Wszyscy wysiewamy go w marcu, a mało kto wysiewa go na przykład w maju czy w czerwcu. Ja wysiewam groszek przez cały sezon tak naprawdę w odstępach co dwa trzy tygodnie i dzięki temu groszek mam właściwie przez cały rok u siebie w ogrodzie, oprócz zimy oczywiście. A tak produkcja rozsad daje nam tą przewagę, że jak coś nam się gdzieś już zwolniło miejsce, to możemy wsadzić, a jak jest brzydka pogoda i tam nam zmarznie, to ta nam się zachowa. A jeszcze trzecia rzecz, że możemy mieć na wymiankę. No i dlatego wybieram zawsze rośliny, te doniczki o wielkości minimum P siedem, tak jak te, ponieważ P siedem to jest idealna doniczka do tego, żeby zrobić w ogóle sobie rozsadę kapustnych. Można oczywiście w tych małych wielodoniczkach, ale Odradzam, bo kapustne to są głodomory i jak robimy sobie w takich małych doniczkach, to bardzo szybko skończą im się składniki pokarmowe. W uprawie amatorskiej nie mamy linii nawadniającej, nie mamy jakichś tam mat, które roznoszą całą wilgoć równomiernie i o konkretnej godzinie, tylko podlewamy wtedy, kiedy jesteśmy w domu, czyli po pracy albo tam, nie wiem, kiedy tam wchodzicie do ogródka. W każdym razie nie jest to dostęp na dwadzieścia cztery godziny u większości z Was. I wolimy zdecydowanie większe pojemniki, żeby mieć większe bezpieczeństwo. Jeżeli macie w ogóle jakieś większe doniczki, to możecie też ich użyć. Ja po prostu ogranicz-, ograniczam je miejsce, że no nie mam aż tyle. E, I ponieważ ja nie lubię jednego rzutu, takiej dużej ilości sadzonek na raz, które później za chwileczkę będą dorosłymi roślinami i też trzeba je szybko zjeść, bo, bo, bo już są gotowe, tylko wolę właśnie takie z taką zmianę, że teraz wysieję sobie na przykład dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć sadzonek, za jakieś trzy tygodnie wysieję znowu dziesięć sadzonek, znowu dziesięć sadzonek i tym sposobem non-stop u mnie w ogrodzie co trzy tygodnie będzie dostępne dziesięć następnych kalarep. I to jest fantastyczne, słuchajcie. Kalarepy wysiewamy na głębokość około pół centymetra, jeżeli e, do centymetra w takich doniczkach, jeżeli w gruncie to nie głębiej jak pół centymetra, ponieważ w gruncie ziemia jest bardziej taka zbita. No i do każdej doniczki wkładam po jednym nasionku. Jeżeli e, obawiacie się, że coś wam nie wzejdzie, no to możecie dawać po dwie, ale i tak jedną trzeba będzie stąd usunąć. I wkładamy tu, cyk. Możecie sobie dawać po dwa nasionka, ale jedno usuwamy, pamiętajcie. Jeżeli chcecie na przykład po dwa, no to nie w jedną dziurkę, tylko dwie dziurki obok siebie, żeby jak będziecie jedną usuwać, to żeby nie uszkodzić drugiej. I ja wysieję sobie i fioletową, i białą, i tak samo później sobie wsadzę je na, na grządki. W poprzednim odcinku właśnie wam pokazywałam, jak sadzić kalarepy do gruntu. Atakowana byłam przez moje rosołki chodzące jadzinki. E, I taki śmieszny chyba ten odcinek trochę będzie. W każdym razie tam wam mówiłam, że kalarepę później do gruntu sadzimy po pierwsze zahartowaną. E, w ogóle takie kalarepy i kapusty, jak chcecie sobie teraz wysiewać, to koniecznie nie róbcie tego już na parapetach, bo jest zdecydowanie za ciepło, tylko róbcie sobie rozsadę właśnie w inspektach, e, gdzieś tam w szklarniach, a jeżeli nie macie ani jednego, ani drugiego, to możecie zrobić po prostu na grządce i nakryć to jakimś tunelem, albo w ogóle nie nakrywać, już w kwietniu można taką rozsadę po prostu sobie zwyczajnie zrobić. I co? Aha, i sadzimy, jak już wyrosną nam, to sadzimy na tą samą głębokość, którą rosły w doniczkach i podlewamy obficie, żeby cały system korzeniowy był yy, oblepiony. Ja wysiewam kalarepę i kapusty wcześnie. Te, które tutaj widzicie, one były wszystkie wysiewane w styczniu. Yy, będą rosły przed ogórkami, przed pomidorami. I kapusta pekińska i kapusta pak choi mają to do siebie, że jak teraz kwiecień będzie taki bardzo, bardzo upalny, to Może w maju zacząć kwitnąć, a jeżeli nie, no to ładnie urosną w takie fajne głowy. Jestem ciekawa też, bo one tu rosły, jak były te ogromne mrozy w połowie marca i ciekawa jestem, czy to wpłynęło na nie, czy nie. Na razie wyglądają świetnie i, i mam nadzieję, że tak już zostanie do końca zbiorów. Ale w szklarniach to niestety zawsze tak jest, że trzeba jednak to mimo wszystko uważać, bo w szklarniach jest po prostu bardzo gorąco. W gruncie, jeżeli macie sadzonki kapusty pekińskiej, możecie ją posadzić. Tak samo kapustę pak choi. To jest jeszcze ten czas, gdzie można sobie śmiało tam gdzieś je powkładać. I tutaj ładnie podlewam, obficie, tak żeby ta ziemia, bo ja tą ziemię mam ze sklepu Kasia in i ona jest taka e, dobra jakościowo, że ona nie jest przemoczona i najlepiej byłoby, żeby włożyć ją, podlać, zostawić na pięć do dziesięciu minut i jeszcze raz podlać i wtedy dopiero uzupełniać doniczki, albo tak jak ja, podlać, wchłonęło, no to podlewamy jeszcze raz. No i te wszystkie sadzonki biorę sobie tu na stoły rozsadowe i będą cały czas. Na stołach rozsadowych tu jest tak, tu jest południe, tu jest północ. I o tym czasie, jeżeli macie tunele i szklarnie, to nie trzymamy już stołów rozsadowych po tej stronie, gdzie świeci najwięcej słońca, tylko po drugiej, bo tutaj za mocno pali, a tutaj jest totalnie znośniej. No i oczywiście tak jak ja tutaj, no musicie co wieczór mieć w pogotowiu białą włókninę zimową, że w razie czego trzeba to wszystko ponakrywać. A teraz widzę, że moje rośliny to jedyne, czego wymagają, to tego, żeby to porządnie podlać. I to jest właśnie też bardzo ważne, że jak podlewamy takie sadzonki w szklarniach, to ta woda musi być odstała. To nie może być woda prosto ze studni, bo po prostu to za bardzo przypali. I też najlepiej nie podlewać o czternastej, o dwunastej, tylko minimum od piętnastej, jak już wiecie, jest tak po prostu mniej palącego słońca. O. I jak się zastanawiacie, to tak, to są te same stoły, które były w poprzednich latach, tylko że poprosiłam Jacka, żeby zdjął mi nogi i podczepiliśmy to na takich łańcuszkach i teraz w końcu mam wygodnie, żeby na dole sobie ładnie tu wszystko zakrywać białą włókniną i jak wsadzę pomidory, to też nie będzie problemu, bo, bo sobie po prostu wszystko ładnie nakryję. Do zobaczenia, teraz to się zacznie. <laughs>